Chwilę rozpoczną się kolejne panele, więc chciałabym też, żebyście Państwo skorzystali z możliwości uczestnictwa w nich. Pani minister Urszula Demkow, podsekretarz stanu w Ministerstwie Zdrowia, jest naszym gościem. Pani Dorota Korycińska, prezes Zarządu Ogólnopolskiej Federacji Onkologicznej, członkini Krajowej Rady Onkologicznej i pan doktor Andrzej Tesarowski, naczelny specjalista diagnostyki molekularnej, kierownik Zakładu Diagnostyki Genetycznej i Molekularnej Nowotworów w Narodowym Instytucie Onkologii, ale także prezes Zarządu Polskiej Koalicji Medycyny Personalizowanej. Mamy kilkanaście minut na rozmowę i zaczęłabym, pani minister, od tych dobrych wiadomości, które pani nam przekazała w czasie ostatniego przed przerwą panelu, bo na samym początku tego panelu powiedziałam, że w ubiegłym roku sygnalizowali eksperci jakby takie dwie główne kwestie, czyli wprowadzenie nowego koszyka świadczeń w postaci badań C G P oraz możliwość rozliczenia badań genetycznych z krwi w trybie ambulatoryjnym. To może zacznijmy od tego drugiego wątku, bo przekazała nam pani dobre wiadomości. To prosimy teraz o przekazanie im dziennikarzom.
Tak jest. Rzeczywiście mamy dwie dobre wiadomości. Koszyk C G P, czyli całościowej, całościowego badania genomowego, jest już zaaprobowany i jest zgoda na to, żeby go wprowadzić. Jesteśmy na takim ostatnim etapie, to znaczy N F Z wyodrębnia i przygotowuje środki finansowe na te badania i wyodrębnia taką pulę finansową, żeby, żebyśmy mogli finansować. Więc to już jest, że tak powiem, koniec naszej ścieżki. I niebawem to badanie będzie w koszyku, co jest bardzo, bardzo ważne dla, przede wszystkim dla pacjentek chorych na raka jajnika, które wyczerpały już wszelkie opcje terapeutyczne i oczekują na dostęp do leków celowanych, które mogą rzeczywiście im pomóc, ponieważ mają odpowiednie sygnatury molekularne, ich nowotwór ma takie sygnatury molekularne, które są takim słabym punktem nowotworów, który możemy uderzyć lekiem, prawda? Więc to badanie molekularne polega na tym, żeby wykryć, gdzie nowotwór ma takie słabe punkty w genomie i te, w te słabe punkty strzelamy, prawda, lekiem. Więc to jest naprawdę ważne, bo kobiety z rakiem jajnika mają na ogół złe rokowanie. Ten nowotwór się późno rozpoznaje, ponieważ jajniki są ukryte głęboko, guz sobie rośnie, nie daje żadnych objawów i często jak się rozpoznaje, to już jest na etapie przerzutów, kiedy nasze możliwości terapeutyczne są ograniczone i przede wszystkim możliwości wycięcia tego nowotworu.
Czyli od pierwszego lipca będzie możliwość rozliczenia.
Te, to, to jeszcze nie jest dokładnie powiedziane od kiedy, ale to dosłownie jest ostatni etap, więc ja myślę, że to są no, no, parę tygodni i będzie dostępne. Natomiast od pierwszego lipca będzie dostępna inna diagnostyka, a mianowicie możliwość wykrycia mutacji B R C A jeden, B R C A dwa. To są te mutacje, które są najlepiej znane na świecie, bo to są mutacje, które ma Angelina Jolie, prawda? I te mutacje, okazuje się, że jeżeli ktoś się rodzi z taką mutacją, to ma większą skłonność do powstawania pewnych nowotworów, ale też jeżeli ktoś ma tę mutację, to mamy dodatkowe narzędzia do leczenia tych nowotworów. I to badanie będzie możliwe do wykonania w trybie ambulatoryjnym, czyli pacjent nie będzie musiał być kładziony do szpitala, hospitalizowany, prawda, tylko po to, żeby mu pobrać krew na badanie. Do, do tej pory tak było i to było absurdem, prawda, że pacjent musiał się położyć do szpitala tylko po to, żeby mu pobrać krew na badanie.
Pani minister, ale ja bym drążyła temat pacjentek z rakiem jajnika, dlatego że, dlatego że od pierwszego maja pacjentki z rakiem jajnika straciły właściwie możliwość dostania tego leczenia, leczenia skutecznego dla tej grupy pacjentek, dlatego że wykonanie badania H R D praktycznie no, jest niemożliwe.
Proszę bardzo.
Badanie, które pozwala nam zidentyfikować pacjentki, które potrzebują leczenia w ramach dostępnych terapii. I Dorotę poproszę o taki komentarz do, do tego, do tej sytuacji, no bo mówimy, że jeszcze kilka tygodni, ale to jest czas, tutaj jest bezcenny, prawda? Od pierwszego maja te pacjentki, jeśli kobieta dostaje diagnozę rak jajnika, to praktycznie nie ma dostępu do tego leczenia.
To jest absolutny dramat.
Chyba będzie włączone. Po-, spróbuj mówić.
Ta sytuacja to jest absolutny dramat. Proszę pamiętać, że każdy nawrót choroby skraca życie. My nie mamy czasu, żeby czekać tygodnie. To znaczy ja rozumiem pani minister, że być może nie ma innego wyjścia, natomiast chodzi mi o to, że trzeba zrobić wszystko, żeby ten okres do wdrażania tych nowych rozwiązań był jak najkrótszy, ponieważ codziennie ktoś się dowiaduje, że ma raka i codziennie ktoś się dowiaduje, że ma nawrót choroby. I to są e, sytuacje, które nigdy nie powinny mieć miejsca, więc e, parę tygodni może brzmieć sobie, no, no to w sumie niedaleko, tylko weźmy pod uwagę te pacjentki, dla których dzień ma znaczenie, a nawet e, pół dnia czasami, tak? My bardzo często mówimy w naszych organizacjach pacjentów, żeby nie mówić, że rak to wyrok. Natomiast w tak, przy takim poczuciu stają kobiety, które się okazują, że mają nawrót choroby albo właśnie mają określony rodzaj raka. Jest dla nich terapia, ale są potrzebne badania żeby dokładnie dopasować tą terapię do, do osoby. Mówimy cały czas o medycynie personalizowanej, czyli takim idealnym dopasowaniu. Jeżeli tego nie będzie, to nadal będziemy się w Polsce borykać no, z tymi negatywnymi statystykami, ale tu nie chodzi o statystyki, tu chodzi o konkretne kobiety.
No tak, to ta droga jest dosyć skomplikowana, bo to jest tak, pani minister, najpierw spodziewać powinniśmy się projektu rozporządzenia, a finalnie zarządzenia Narodowego Funduszu Zdrowia, więc czy możemy powiedzieć,
Znaczy zarządzania Narodowego Funduszu Zdrowia. Rozporządzenie nie, niekoniecznie.
w tym przypadku nie.
Nie. Natomiast ja muszę powiedzieć tak, że y, te procedury, to się tak wydaje, że dziś decyzja, jutro procedura w koszyku. Niestety ja, ja też byłam tym zdziwiona, bo przecież jestem lekarzem i wydawało mi się to takie proste, ale jednak te procedury administracyjne no, no trwają długo, to tak jest, bo każda decyzja musi być dokładnie e, przedyskutowana, musi być przy, przeznaczony na to jakiś budżet. E, proces legislacji, nawet takiej na poziomie zarządzania prezesa N F Z-u też musi być e, skonsultowany, więc to niestety tak trwa. Robimy wszystko, co możemy, prawda, żeby to przyspieszyć.
Ale realnie kiedy pacjentki zyskają szansę na wykonanie tego badania H R D?
Ja myślę, znaczy to troszkę jest inaczej, pani redaktor. To badanie jest dostępne, bo laboratoria robią te badania, tylko to obciąża finansowo albo szpital, albo pacjentkę jeszcze gorzej, prawda?
Szpital.
Więc to nie jest tak, że nie ma tego badania. Ono jest dostępne i, i szpitale mogą to badanie zlecać, tylko nie zlecają, bo oszczędzają, prawda?
Jasne.
No bo to jest badanie drogie. Więc my nie o to walczymy, żeby pacjentki miały dostęp, tylko o to, żeby to badanie było refundowane, prawda?
Tak, tak. Wyfundowane, oczywiście. Czyli w najbliższym czasie realnie to
Będzie refundowane. Myślę, że gdzieś tak w połowie wakacji, powiedzmy sobie.
w połowie wakacji.
No, ale też nie, nie trzymajcie mnie Państwo za słowo, bo gdyby to było, zależało tylko ode mnie, to ja bym mogła coś obiecać, prawda?
A gdzie pani minister widzi największą barierę tutaj, żeby to nie...
No myślę pracę N F Z-u, że to N F Z jest teraz w bardzo trudnej sytuacji finansowej i wszelakiej, więc tutaj przeprocesowanie czegoś przez N F Z zajmuje czas, prawda?
Praca N F Z. Mhm.
Mimo tego, że jest decyzja pozytywna, prawda?
Jasne.
I, ale możemy tam dzwonić codziennie i ich, że tak powiem, poganiać, no ale to też nie zawsze skutkuje, prawda?
Mhm. Dorota Korycińska.
Ja tylko krótko chciałam powiedzieć pani minister, że chyba różnie definiujemy dostępność, inaczej być może resort, inaczej płatnik, a inaczej pacjenci. W organizacjach pacjentów uważamy, że jeżeli faktycznie nie można zrobić tego badania, pacjent nie może zrobić, to znaczy, że nie ma dostępności i sprawa jest w tym momencie zamknięta.
Oczywiście.
Dziękuję pan doktor Tesarowski. Panie doktorze, pan też jest ekspertem w różnych gremiach doradzających i w Ministerstwie Zdrowia, w Narodowym Funduszu Zdrowia. To jak pan widzi realnie ten termin, kiedy będzie można mówić o dostępności, realnej dostępności?
Znaczy to może, tak jak pani minister, powiem, że to badanie jest, jest, jest możliwość jego wykonywania, tak? Bo, bo, bo zaawansowane laboratoria genetyczne posiadają sprzęt niezbędny do wykonywania tego testu, posiadają kadrę, które Już na etapie wdrażania tego badania przeszkoliła się i ma tą wiedzę, jak wykonać badania, jak zinterpretować wyniki badań genetycznych. No tym jedynym, tą jedną barierą jest po prostu jest koszyk, skąd finansować to badanie. Oczywiście to badanie można finansować z różnych alternatywnych środków w ramach badań klinicznych, grantów, wspomagania przez firmy farmaceutyczne, czy też pacjentka no może sama opłacić.
Dobroci dyrektora szpitala, prawda, który podpisuje zgodę.
Dobra, tak, bo to czasami <clears throat> może tak być, że to idzie w koszty badania jak najbardziej. Natomiast no tu wszyscy czekamy na to doświadczenie gwarantowane, tak? No bo wtedy sprawa jest prosta, po prostu to badanie można realizować, można powiedzieć, w nieograniczonym e, zakresie i ten dostęp jest ułatwiony dla wszystkich praktycznie osób, a nie dla tych wybranych, wybranych, którym akurat udało się dostać i, i tą zgodę, czy to, to mają możliwość zrealizowania tego badania.
Bardzo, bardzo proszę.
Teraz, teraz mamy ten kłopot, tak? No bo <clears throat> to finansowanie przez płatnika zewnętrznego zakończyło się. Są jeszcze jakieś tam bypassy tworzone. Natomiast no, generalnie można powiedzieć, że to, co się działo między listopadem dwudziestego drugiego a, a, a kwietniem dwudziestego piątego, no ten okres się już jakby skończył. Wyczerpano tą alternatywną linię. No i teraz no, niezmiernie ważne jest, aby uzyskać ten finansowanie w ramach tego funduszu gwarantowanego.
Bardzo dziękuję. Czy Państwo macie pytania? Chcielibyście do pani minister skierować jakieś kwestie? Bardzo proszę.
Tomasz Wilanowski, Uniwersytet Warszawski. Ja mam konkretne pytanie, o jakich pieniądzach mówimy w skali kraju? Bo z tego, co wyczytałem w tym materiale, to to badanie jest śmiesznie tanie. Ile N F Z realnie zaoszczędzi w skali rocznej, opóźniając to badanie?
Znaczy to badanie nie jest, zależy o którym badaniu mówimy. O,
osiem i pół tysiąca w materiałach, które był jedna z pań mówiła.
no to, to, to badanie to, no to, to jest dosyć drogo jak na badanie laboratoryjne, jedno z droższych badań. E, dlatego jaka to jest skala, e, trudno mi powiedzieć, nie wiem ilu jest tych pacjentów. Pacjent, rak jajnika, jajowodu otrzewnej, o trzech tych, no to wystarczy sobie przemnożyć, jaki to jest koszt, prawda?
Około trzech tysięcy, trzech tysięcy rocznie. Tak, tak, w ramach tych trzech rozpoznania.
Ale można jeszcze odjąć te badania, które nie powinny być wykonywane w momencie, kiedy to będzie wykonywane, więc ten koszt jest troszeczkę niższy chyba.
Znaczy ja myślę, że tutaj, tak jak już wcześniej mówiono, że to generalnie wyjdzie na plus, dlatego że to koszt badania się nam zwróci, dlatego że będzie skuteczniejsza terapia, będzie szerszy dostęp do tej terapii. I są jeszcze takie rzeczy, których się nie przelicza na pieniądze, jak na przykład życie ludzkie, prawda? Czy chociażby każdy rok dłuższy życia, bo, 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 bo leczenie było skuteczne, więc to ja bym tego tak nie traktowała w kategorii kosztu. Oczywiście drogie jest samo badanie jako badanie laboratoryjne, bo to jest kosztowne badanie, osiem tysięcy to, to jest sporo, prawda, jak na badanie oczywiście. Natomiast Realnie to wszyscy zyskamy, więc ja myślę, że tutaj się tym nie martwimy. Natomiast jeżeli o to drugie badanie B R C A, no to to wręcz zarobi N F Z, to ja cały czas przekonywałam N F Z, że zarobi, bo jeżeli coś można zrobić e, ambulatoryjnie i nie trzeba kłaść pacjenta do szpitala, a powiem Państwu, że nocleg w Instytucie Onkologii, na przykład sam no, samo łóżko, to jest jak w bardzo dobrym pięciogwiazdkowym hotelu.
Natomiast mnie, mnie też,
Więc to naprawdę za, tutaj N F Z skorzysta.
natomiast no, mnie bardzo niepokoi to, co pani minister powiedziała, że największa blokada to jest N F Z, prawda? Że, że sytuacja, w jakiej się znajduje, więc jeśli mówimy teraz o konieczności refundacji badań jako sprawie pilnej, no to zaczyna być niepokojące.
Tak, tak jest, ale generalnie to jeszcze raz, co, co powiedziałam, że te badania się w jakiejś formie nam zwrócą, prawda, że wykonujemy badania, które, które poprowadzą do jakiejś oszczędności, do tego, że życie ludzkie będzie uratowane, że też mniej wydamy może na jakieś inne terapie, które byłyby, prawda, zastosowane u pacjentek, u których ta choroba postępuje. Więc tu jakby oczywiście N F Z jest, no, trzeba by z nimi rozmawiać, bo są naszymi partnerami <clears throat> i są w trudnej sytuacji. No, każdy z Państwa, kto się o trochę interesuje sytuacją w ochronie zdrowia, to wie, jak jest, jakie są zadłużenia szpitali, jakie są problemy. Więc tu N F Z ma, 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 ma rzeczywiście sporo problemów, ale tutaj myślę, że w przypadku tego badania już mamy za sobą ten etap, żeby zapytać, czy już jest decyzja na tak, prawda?
O problem.
Tylko moment, żeby oni muszą sobie to wyliczyć, włożyć w bilans, prawda, w ten plan finansowy i to zrobią, prawda? Więc tutaj już się tym nie martwimy, że, że tych pieniędzy zabraknie.
Doro- Dorota, jeszcze ty chciałaś się odnieść?
Chciałam tylko tak zapytać, czy N F Z wie, że mu się to opłaci i czy sprawdził dobrze tą efektywność, bo my to wszyscy wiemy.
E, e,
Tylko, tylko N F Z liczy, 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 więc moje pytanie już mi, czy już wreszcie się doliczył, bo tak jak zaczęłam odpowiadać na pytanie pani redaktor, pacjentki nie mają czasu na to, aż tam będą te wszystkie liczydła dobrze włączone.
tak, myślę, że N F Z wie i że to już jest, prawda, no, ile kolumn cyfr już podsumowali, to ja jeszcze dzisiaj nie wiem, ale no, na, trzymamy rękę na pulsie. Wraz z panią dyrektor e, Dominiką Janiszewską-Kajka, która jest moją taką no, prawą ręką i sama ma duże doświadczenie, większe niż ja w pracy w administracji rządowej.
Jeszcze są...
A więc ona mi bardzo pomaga od tej strony takiej typowo administracyjnej. Każdy kroczek tutaj razem z Dominiką przedyskutowywujemy i patrzymy, gdzie możemy się, brzydko mówiąc, dwie kobiety wepchnąć, prawda?
No.
W jaką dziurę.
Czy są jeszcze, czy są jeszcze jakieś pytania?
Ja jeszcze może tylko skomentuję dostęp właśnie do tych badań materiału świeżego u pacjentek B R C A zależnych dostępny od pierwszego lipca.
Bardzo proszę.
To jest też ważne, żeby wspomnieć o profilaktyce, ponieważ te dziedziczne mutacje, no tu głównym beneficjentem tego świadczenia będą pacjentki z rakiem piersi, ich będzie najwięcej, bo to jest pula około dziesięć tysięcy badań rocznie. I tu dzięki temu, tej możliwości zyskujemy właśnie tą, można powiedzieć, wykrywanie zmian, a więc profilaktykę, tak, bo więc identyfikując zmianę u pacjentki dziedziczną, rodzina może zostać odpowiednio wcześnie objęta profilaktyką i mamy tą oszczędność w postaci wyłapania osób, nosicieli i, i niedopuszczenia do rozwoju nowotworu, a więc bez potrzeby potem leczenia tych osób. Mało tego, zdejmujemy, <clears throat> odkorkowujemy poradnie genetyczne, tak? Bo przez to, że tego świadczenia wcześniej nie było w lecznictwie szpitalnym, ambulatoryjnie, przekierowano wszystkie te pacjentki do poradni genetycznej, które i tak były zatłoczone. Teraz jakby to odkorkuje, tak? Więc udrożni też poradnie genetyczne dla bardzo wielu pacjentek i, i wiele świadczeń będzie mogło być zrealizowanych.
Mhm.
To są dodatkowe atuty. Tak?
Proszę Państwa, za chwilę rozpoczynają się panele kolejne. Także jeśli jeszcze w kuluarach zechcą Państwo coś Panią Minister zapytać, to dwie minutki jeszcze Pani Minister ma.
To nie ucieknę.
Bardzo dziękuję za tę część spotkania.